Wczuwam się w rozmowę. Tu Janek Tondera, tata piątki dzieci. Dla mnie wychowanie to wyzwanie. Jeśli dla Ciebie również, zapraszam do subskrybowania kanału Tata Jedzie. Ostatnio bardzo mądrego tatę zapytałem, jak przetrwać. A ma w domu trzech już mocnych nastolatków. I mówi mi tak: Janek, mam jedną myśl. Ostatnio zacząłem to analizować. I mówi mi, jeśli rozmawiam z nastolatkiem, to muszę się wczuć w rozmowę. Nie mogę patrzeć na niego z góry i jak mi się coś nie spodoba, od razu komentarz. Jeśli podchodzi do czegoś emocjonalnie, ma jakieś obawy, nie mogę mówić, że spokojnie, nie martw się od razu. I za bardzo nie mogę używać takiego dorosłego tonu, żeby nie poczuł się, że rozmawia z kimś mocniejszym. I rzeczywiście ostatnio nawet sobie taki test zrobiłem, rozmawiając właśnie, i na pewno jest ogromna różnica. Ale jeśli nie jesteśmy tego świadomi i traktujemy te rozmowy zawsze bardziej jako o, my teraz coś tu doradzimy od razu, na poczekaniu, na miejscu, to może się ta rozmowa skończyć różnie. Bo słyszeć to jedno, słuchać to jeszcze lepiej, ale wczuć się w rozmowę jest najtrudniej. I tak sobie analizując ostatnie rozmowy, no myślę, że miałbym sobie trochę do poprawienia. I rzeczywiście na pewno ogromną różnicą jest wczucie się w tą rozmowę, gdzie nastolatek do nas coś mówi, a my wczuwamy się w tą sytuację jego. Ale to na pewno długa droga. Pozdrawiam i dobrego dnia.